Cześć, witajcie ponownie dzisiaj na kanale Marko Polska Piłka. Dzisiaj szybciutki, jak zwykle, przegląd najnowszych transferów w środę w Europie i w naszym kraju. Prędzej były to transfery tylko w Ekstraklasie, a teraz już lecimy szybciutko z transferami, które są na świecie. Jak wiemy, mamy okres transferowy. Poczekajcie chwileczkę, troszeczkę tutaj światła więcej rzucimy. O. A więc zaczynamy. Nie ma na co czekać i dopiero jedziemy. Sergio Reguilon, który dopiero co wrócił do Tottenhamu Hotspur, został ponownie wypożyczony. Lewy obrońca najbliższe miesiące spędzi w Watford. Oficjalnie donoszą nam również, że Tias Milius odchodzi z Podbeskidzia Bielsko-Biała, z którym kontrakt został rozwiązany za porozumieniem stron. Thomas Hummels został pozyskany za nieujawnioną kwotę z Reading przez Luton Town. Obecny sezon dokończy jednak w dotychczasowym zespole w ramach wypożyczenia. Maxi Odeleye, młodzieżowy reprezentant Polski, dokończy bieżące rozgrywki na wypożyczeniu Forest Green Rovers z Manchesteru United. Tomas Balic i Alessandro Zanoli dołączyli do Salernitany w ramach półrocznych wypożyczeń bez opcji wykupu. I lecimy szybciutko dalej. Nico Giannini przenosi się z Como 1907. Amerykański napastnik porozumiał się z włoskim zespołem i lada chwila przebędzie testy medyczne, by sfinalizować swój transfer z rodzimego St. Louis City. O tym mówi nam Fabrizio Romano. Jose Tuominen został nowym zawodnikiem Bruk-Betu Termaliki Nieciecza, z którym podpisał półtoraroczny kontrakt. Fiński napastnik był ostatnio związany z rodziny KuPS. Azor Matusiwa jest o krok od zmiany Sanderę na Stade Rennes. Operacja ma przekroczyć 15 milionów euro. Julius Eltiacher został nowym zawodnikiem GKS-u Tychy. Związał się z nim umową obowiązującą do końca czerwca 2025 roku z opcją przedłużenia. Austriacki pomocnik występował ostatnio w rodzinnym WSG G Tirol. Oficjalnie Bartosz Slisz odszedł z Legii Warszawa i 24-latek podpisał kontrakt z Atalantą United. A więc o tym już było dość głośno.
prędzej. No i stało się. Bartosz Slisz opuszcza naszą ekstraklasę. Jak wiemy, nie on jeden. Oficjalnie Richard Kejok rozwiązał za porozumieniem stron kontrakt z Wycombe Wanderers. Mikołaj Raczyński ze Stali Rzeszów odchodzi, przepraszam, ze Stali Rzeszów, który pełnił funkcję asystenta. Napoli dopięło niezbędne formalności związane ze sprowadzeniem Hameda Juniora Traore z Bournemouth. Trafił on do włoskiego zespołu w ramach wypożyczenia z zawartą opcją wykupu za 25 milionów euro. Serhou Guirassy nie zamierza w styczniu odchodzić ze Stuttgartu. Bramkostrzelny napastnik do tematu transferu wróci dopiero latem, a więc zostaje. Matteo Politano zgodził się podpisać nowy kontrakt z Napoli. Będzie on obowiązywał przez 3 lata i gwarantuje mu pensję w granicach 2-3 milionów euro na sezon. To nam, jak donosi Fabrizio Romano. Również Fabrizio Romano mówi o Roberto Firmino. Pomimo ostatnich doniesień nie planuje opuszczać on Al-Ahli w trakcie zimowego okienka transferowego. Seweryn Gancarczyk dołączył do sztabu szkoleniowego Zagłębia Sosnowiec, w którym będzie pełnił funkcję asystenta trenera Aleksandra Chodkiewicza. I widzimy w Zagłębiu ruchy, ruchy, bo Zagłębie jest w bardzo trudnej sytuacji, jak wiemy, w pierwszej lidze. Oficjalnie Rafał Wolsztyński nie jest już zawodnikiem Chrobrego Głogów. Były gracz m.in. Górnika Zabrze dołączył do Sandecji Nowy Sącz. Krystian Bielicz przeniósł się z Partizana do AZ Alkmaar za kwotę 4 milionów euro. Dalian Professional po ponad 14 latach istnienia poinformował o zakończeniu swojej działalności. I lecimy tutaj z newsikami dalej. <clears throat> Bartosz Slisz to już mamy. Adrian Małachowski został wypożyczony z ŁKS Łódź do pierwszoligowego Podbeskidzia Bielsko-Biała. Jordan Henderson zaoferował kilka tygodni temu swoje usługi FC Barcelonie. Mistrzowie Hiszpanii nie skorzystali z możliwości sprowadzenia pomocnika El Adgafik.
Jorgen Czelaka doznał poważnej kontuzji, poważnie wyglądającej kontuzji na zgrupowaniu Legii Warszawa. Albańczyk przejdzie testy medyczne. Pierwsze prognozy zakładają uszkodzenie wiązadła, <clears throat> donosi Legia Net. Michał Probierz poleci do Grecji, gdzie spotka się z pomocnikiem Olympiakosu Santiago Hezze. Argentyńczyk otrzymał oczywiście polskie obywatelstwo i teraz może dostać powołanie. O tym donosi nam TVP Sport. Sergio Ruglioni przeszedł testy medyczne przed wypożyczeniem do Watford. Hiszpan zostanie wypożyczony z Tottenhamu bez opcji wykupu. Filip Jagiełło zamieni Genuę na Spezię Calcio. Do tej ekipy trafił w ramach wypożyczenia, które będzie ważne do 30 czerwca 2004 roku. Renan Lodi nowym zawodnikiem Al-Ahli. Do ekipy trafił za 23 miliony euro z Olympique Marseille, który podpisał do 30 czerwca 2027. Bayern Monachium włączył się do walki o Alessandro Buongiorno z Torino. Niemcy konkurują z AC Milan. Oficjalnie Heung Min Son został wybrany najlepszym piłkarzem 2023 roku w Azji. Atakujący Tottenhamu w głosowaniu wyprzedził Min Yan Kima oraz Cristiano Ronaldo. PSG nie jest przekonane do przyszłości Gonçalo Ramosa. Portugalczyk okazał się rozczarowaniem i jeśli w zimie spłynie za niego oferta, otrzyma zgodę na transfer. Francuzi zapłacili za niego blisko 80 milionów euro, donosi o tym La Pigue. Oficjalnie Ivan Toney zakończył odbywanie 8-miesięcznej kary za udział w aferze w obstawianiu zakładów bukmacherskich. Do akcji powróci 20 stycznia, kiedy Watford zmierzy się o ligowe punkty z Nottingham Forest. Nowym faworytem zakontraktowania będącego bez klubu Matija Popowicza jest SSC Napoli. Bartłomiej Dąbrowski. Dąbrowski miało chyba być, nie, Drągowski, przepraszam najmocniej. Bartłomiej Drągowski przechodzi z Spezii do Panathinaikosu Ateny. Transfer jest na ostatniej prostej. Polak nie chciał dłużej zostać we Włoszech po tym, jak został posadzony na ławce rezerwowych Przez trenera Lukę D'Angelo. Tottenham planuje też skrócić wypożyczenie Japeta Tangi i ograć go w innym klubie. Defensor znajduje się obecnie w Augsburgu, gdzie nie rozegrał ani minuty, donosi nam Fabrizio Romano. Lewy wahadłowy Juliusz Elchter wkrótce ma zostać piłkarzem GKS-u Tychy. 26, a to już mieliśmy, że podpisane zostało właśnie dzisiaj o godzinie 20:45. Jose Mourinho niemal na pewno latem wyląduje w Arabii Saudyjskiej, która po rozstaniu z Romą jest dla niego opcją. Tak donosi La Gazzetta dello Sport. Tottenham zdecydował się skrócić wypożyczenie Alfalego Diena z Port Vale. Mecz 17. Ekstraklasy pomiędzy Stalą Mielec a ŁKS-em Łódź został przełożony na środę 28 lutego o godzinie 18:30. Jordan Henderson osiągnął porozumienie w sprawie rozwiązania umowy z El Atalik. Anglik jest w drodze do Amsterdamu, gdzie ma jak najszybciej dopiąć szczegóły współpracy z Ajaxem Amsterdam. Lecimy, lecimy, kochani, dalej. Co tutaj nowego? Majorka to jeden z wielu klubów zainteresowanych skrzydłowym Torino Najmą Randonoviciem. 27-latek zimą miał przejść do Monzy, lecz porozumienie zostało zerwane. Donosi o tym wszystkim Fabrizio Romano. Bayern Monachium obrał za cel Alessandro Burgino z Torino. Do przeprowadzki może dojść jeszcze tej zimy. Gift Orban przechodzi z KK Gent do Olympiku Lyon za 13 milionów euro. Napastnik, który latem ustrzelił hat-tricka w eliminacjach do Ligi Konferencji Europy przeciwko Pogoni Szczecin, podpisze z nowym pracodawcą 4,5-letni kontrakt. Bayern Monachium, Manchester United rozważają kandydaturę Lenego Yoro w kontekście letniego okna transferowego. Armando Broja może odejść z Chelsea na zasadzie wypożyczenia z opcją wykupu, co skłania się zaproponować Wolverhampton. Jeśli klub Stamford Bridge znajdzie na miejsce Albańczyka nowego napastnika, da zielone światło na transfer. Alvaro Fernandez zamienił Manchester United na Benfikę. Operacja przybrała formę wypożyczenia z opcją i kupna za 10 milionów euro. A więc, moi drodzy, tyle by było o dzisiejszym okienku transferowym. Jak widzicie, dzieje się wiele rzeczy i w Polsce, i w Europie. Zapraszam Was na kanał Marko Polska jutro.
Bo jutro oczywiście jak zwykle sport, flash, Telegram info, no i prędzej na pewno będę starał się zrobić odcinek oczywiście o transferach, tym razem w pierwszej lidze, bo przecież już dzisiaj był odcinek ekstraklasowy, na który również zapraszam. Zapraszam do łapek w górę, do komentarzy i bardzo, bardzo jeszcze raz serdecznie dziękuję za wszystkie suby, które od Was otrzymuję.